Cześć, witam Was w nowym filmie. Tym razem kolejny trik makijażowy, żeby ułatwić sobie codzienności, codzienne nasze malowanie i życie. A tym razem kreski eyelinerem za pomocą taśmy klejącej. Eyelinerem. Eyelinerem. No. No nie przedłużając, powiem mniej więcej, o co chodzi. Chodzi o to, żeby nadać sobie kształt kreski idealnej za pośrednictwem taśmy. I zobaczymy, jak to wyjdzie na moich oczach, bo to też nie jest do końca takie łatwe, gdyż nie mam całkowicie widocznej ruchomej powieki. I zobaczymy, czy ten sposób sprawdzi się u mnie. Jak się sprawdzi u mnie, to u wszystkich się sprawdzi. Zaczynamy. Dobra, przechodzimy do czynów. Ja już sobie przygotowałam dwa kawałki taśmy i dół przyklejamy jak najbliżej linii rzęs tych dolnych i nakładamy w kierunku brwi. Przyklejamy ją dość mocno, żeby nam się nic nie zlało tam, gdzie zlać się nie powinno. I drugą, tu mam włos. Drugą naklejamy na górę, też na linii rzęs i w kierunku tej drugiej taśmy, tak aby się złączyły tutaj w tym rogu. I nie otworzymy oka, ale kreski maluje się na zamkniętym, znaczy na półotwartym, to wystarczy. I teraz najlepszy do tego byłby eyeliner kremowy albo cień. Ja sobie tutaj użyję takiego zwykłego, zobaczymy, czy na tym też się sprawdza. Ale kwestia jest taka, żeby nigdzie się nic nie zlało, z tym może być ciężej. I jeżeli w przypadku tego typu tuszy malujemy jakby zgodnie tak, jak malujemy zazwyczaj. Pamiętamy, żeby całość dojechać do linii rzęs, żeby nie było jakichś takich nieestetycznych prześwitów. Teraz zaczekamy chwilę, żeby się mi to wysuszyło. I chwila prawdy. Ja też to robię pierwszy raz.
I kreska jest idealna. Powiem Wam, że jaskółka jest tak ostra, że bardziej ostrej to już się nie da zrobić. Jedyny mankament całej tej metody jest to, że musimy domalować sobie przód jakby tej kreski, ale ja tego nie będę robiła, bo taki efekt mi się podoba, jest według mnie o wiele bardziej delikatniejszy. Tutaj ja zawsze mam taki czerwony cypel i przepraszam za niego, ale sobie wezmę i go zamaluję. Nie ma czerwonego cypla. To nic, przeskakuję na drugie oko. Skończę cały... O, widzicie, ja mam taką powiekę, która mi spada. O. Wesoło, smutno, wesoło, smutno. Jak sobie przypomnę, to chodzę tak. A jak sobie zapomnę, to chodzę tak. I wyglądam właśnie tak. O, tu to będzie następny sposób, żeby sobie podkleić tutaj dla opadających powiek czoło. Jak sobie podkleimy czoło, to zawsze będziemy zdziwione. Juhu! Tak już wygląda efekt końcowy. Ja sobie nakleiłam na tym oku. To już sobie nakleiłam przy Was. Mam idealnie równe kreski, bez właściwie niczego oprócz zeza. Nie, bo to tak ciężko jest. Dobrze, że to jest na tyle inteligentna sprawa z tą taśmą, że ona sama wyznacza nam kurs malowania, bo po prostu byłoby ciężko bez niej. No ale o to w tym chodziło, prawda? Także możecie zobaczyć, jak wygląda całość. Ja tylko wytuszowałam rzęsy i właściwie taki makijaż jest już skończonym makijażem dziennym według mnie. Wystarczająco jest dużo, dość szybko i sprawnie i zawsze estetycznie i ładnie. Jak pięknie to powiedziałam, Boże święty. No okej. To już wszystko na dziś. Bardzo chciałam podziękować Anicie za przesłanie mi tego pomysłu na film. Jeżeli macie jakiekolwiek pomysły, którymi chcecie się podzielić, a ja bardzo chętnie je przetestuję, piszcie w komentarzach, piszcie w wiadomościach, piszcie tak, żebym to znalazła po prostu, a ja to znajdę i to zrobię. Ogólnie. A jeżeli ktoś nie widział kreski z łyżką, to będzie gdzieś tu, a brwi z łyżką będą gdzieś tu. Tak, tak. A jak będzie na odwrót, to po prostu mi się porąbało w trakcie montowania filmu. No to w zasadzie wszystko na dziś. Ja bym chciała tylko powiedzieć tyle, żebyście nie dziadowali, tylko subskrybowali, bo w sumie co wam zależy?
Żeby to tylko kliknąć. Ja nie mówię, żebyście ćwiczyli tydzień systematycznie. Ja mówię tylko, żebyście kliknęli. Chciałam Wam podziękować jeszcze raz za uwagę w całym tym filmie. Mam nadzieję, że sposób Wam się podobał. Jeszcze raz dzięki wielkie, Anitko. Czekam na Wasze wiadomości, komentarze i tak dalej. Łapki w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Oglądajcie dalej.